Bo potrzebny jest damski lubię. Tak, właśnie.
Hit it! That's what I'm talking about.
Wait! Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys. That's what I'm talking about.
Uśmiechaj się.
Jak wyglądała randka?
Pochodziliśmy sobie z pieskami, bo to nas pieski, dzięki pieskom jesteśmy ten, together. No i było fajnie, no to była druga, trzecia, czwarta i tak zostało.
Another guy looking for the perfect lover, the kind of love.
Taką różą, która wyrosła tylko dla ciebie, jest Karolina. Dbaj o tę różę. Pielęgnuj. Staraj się być dobrym mężem. A ty, Karolino, bądź dobrą żoną, kochającą matką. Bądź tą kobietą, która wniesie w ten męski, zimny świat wiele ciepła, wiele słońca, wiele uśmiechu.
The way this whole thing started, I was walking down the city, feeling down and broken hearted.
Karol jako mąż i głowa nowo założonej rodziny pocałuj obrączkę żony na znak okazywanej czci i szacunku do końca życia.
Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami w tym dniu. Jest nam nawet nie wiecie jak miło i mamy nadzieję, że będziecie się z nami bawić dzisiaj do białego rana.